To jest element raczej niewymienny. No i dobra. Skręcamy w lewo. W prawo znaczy się, no Jezu, kochany, Morcinka. Tak, trzy osoby jak siedzą, to się błyskawicznie w środku chłodnym samochodzie szyby zaraz parują i zresztą jeszcze się pomyliłem, bo nawiew za... był puszczony na nogi, zanim się kapnąłem, no to już, już szyby były poparowane. Tak, no chyba tak. Kaptopryl zaczął działać, tak mi się wydaje, bo ciut się lepiej poczułem i głowa mnie tak nie bolała. Czyli duże miałem ciśnienie. Zobaczymy. Jak się obudzę gdzieś tak w, w granicach przed ósmą, to pojadę spróbować. Jeżeli się obudzę później, to nie pojadę. No ale przydałoby się parę groszy coś handlować. Będzie odkręcane, także uwaga. Będzie tak głupawo, jak to się mówi. Chcę wam po prostu, mili Państwo, to pokazać. O, tu jest tak zwany cymbał radio. On jest trochę tak tutaj nie za bardzo, przyznam się szczerze, nie? Dobra, idę otwierać bramę, koniec. Miłej niedzieli życzę. Najlepszego.